Witam w kolejnym odcinku z omówienia patcha w Teamfight Tactics. Jest to patch 10.9. Troszkę zmian wprowadza. Mam nadzieję, że usiądziecie spokojnie, weźmiecie sobie kawkę, herbatkę, czy co tam chcecie się napić i posłuchacie, <laughs> co mam wam do powiedzenia. Oczywiście, jeśli jesteście tu nowi, widzicie ten odcinek pierwszy raz, to będę wdzięczny, jeśli klikniesz na dole subskrybuj razem z dzwoneczkiem, no i zostawisz łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Teraz przejdźmy do patcha. Tutaj patchnoty w skrócie, czyli nic innego jak infografika, co dostaje buffy, co dostaje nerfy. Także nią bym się i tak nie kierował, bo nie znacie liczb i tak dalej. <clears throat> Dodatkowy tutaj plusik dla Riotu to wprowadzenie nowych mapek. Oczywiście mapy za RP, płatne. Całkiem ciekawe, są to z tego motywu Odysei. Kto gra w Lola, to pewnie kojarzy. Spoko. A teraz przejdźmy do zmian już takich ważniejszych. Na samym początku to są zmiany w procentach. W procentach na szansę wydropienia danego poziomu jednostki na danym poziomie waszej mini legendy. Więc procenty zmieniają się w ten sposób, że będzie większa szansa jakby na trafienie postaci za jeden. Dzięki temu będzie łatwiej robić złote jednostki za jeden. Co też w późniejszym etapie tych patchnotów będę mówił tutaj właśnie o buffach, głównie jednostek złotych za jeden. I procenty tutaj możecie sobie spokojnie przeczytać, ale w każdym bądź razie po prostu zmienili, żeby te za 4 nie były takie częste jak te, no jak wcześniej było, nie? Bo wcześniej mieliście od razu szybko 35%, 40%, no i to zostało przemienione, żebyście mieli większe, tam odjęli, ja dodali jedynką, żeby większa szansa była na postacie za 1 golda. Oprócz tego zmiany dotyczące przedmiotów i ich wypadania. Teraz, jeśli będziecie mieli po prostu jednostkę, która ma jakiś item, na przykład weźmiecie ją z karuzeli, to jeśli nie będziecie mogli jej sprzedać, jeśli macie pełną tą waszą podstawkę z itemami, jeśli macie full itemów na ławce, no to wtedy niestety nie możecie już sprzedać tej jednostki. Dodatkowo nie można otwierać teraz też kul, tych orbów takich z itemami, w momencie, kiedy wasza ławka z przedmiotami jest pełna. Teraz każdemu graczowi wypadnie co najmniej jeden orb, jedna mała kula w sensie, podczas tych pierwszych trzech walk na minionki.
Wprowadzają oczywiście kolejne dwie nowe galaktyki. Będzie to galaktyka, że z każdego stwora i potwora w grze wypada kula z łupami, czyli na tej galaktyce będzie od zasrania, za przeproszeniem, itemów, będzie ich bardzo dużo na tej galaktyce. I jest druga gromada gwiazd, gdzie wszyscy bohaterowie pierwszej, drugiej i trzeciej kategorii, czyli wszystkie za 1, 2 i 3, znajdujące się na karuzeli, będą dwugwiazdkowe. Ciekawa opcja. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym bądź razie, w związku z tym, że wprowadzili nowe galaktyki, no to one będą mieć największe szanse na wystąpienie. To jest logiczne, bo Riot Games chce, żeby ludzie po prostu mogli się jakby na nowo bawić grą, a tamte troszeczkę dostają zmniejszone procenty. Możecie je tutaj dokładnie przeczytać. Cechy, czyli połączenia postaci typu brawler i tak dalej. Więc tak, na samym wstępie Blade Masterzy dostają nerfa. Spoko, Master nie będzie taki mocny, bo to chodziło głównie o trzech Blade Masterów. Tak, dobrze mówię? Nie, o sześciu Blade Masterów. Dodatkowe ataki laserowców, czyli blasterów, zostały też znerfione, czyli jak teraz byście mieli czterech blasterów, no to będą oni słabsi niż wcześniej. Kolejne brawlerzy, czyli osiłkowie, dostają znów nerfa na HP na 4, za 4 jednostki, a buffa za 2. I już mogę to Wam na wstępie powiedzieć, że Riot Games robi tak w tym patchu, żebyście częściej grali brązowe połączenia. Żeby to nie było granie tylko i wyłącznie połączeń srebrnych, złotych, najczęściej się szło złote pod jakiś jeden dany build, tylko po prostu, żeby było więcej połączeń w trakcie jednej waszej rozgrywki. Czy to im wyjdzie? No może po części, tak mi się wydaje. Po prostu będzie się bardziej opłacało niektóre rzeczy dawać w mniejszej ilości w sensie. Astralni, czyli Celestiale, dostają nerfa na mid game i late game, więc spoko. Na 4 i 6 Celestiali jest nerf od zadawanych obrażeń. Dodatkowe statystyki cyborgów i to jest ciekawe, bo cybernetyczni no byli dosyć silni, nie byli jak coś super OP, ale dalej byli silni. I Riot Games stwierdził, że należy ich znerfić i nerfią ich tylko i wyłącznie na 6 jednostek. W sensie, jeśli będziecie chcieli grać złotych cybernetyków, to są znerfieni.
Jest to 50 punktów zdrowia i 5 punktów obrażeń ataku. Nie jest to jakoś super dużo, jeśli chodzi o atak, ale HP może zaboleć, tak mi się wydaje, i w związku z tym może być problem z tym, żeby to grać. No i to jest znowu tak, jak powiedziałem, żebyście grali po prostu trzech cybernetyków, nie sześciu. Riot Games chce, żeby częściej były grane po prostu kompozycje, nie złote. Star Guardiany, Dark Stary, przepraszam. Dark Stary dostają również nerfa, więc kolejna taka zagrywka, żeby nie grać Dark Starów aż tylu. W sensie chodzi tu o 6 Dark Starów, nie? Bo 9 no rzadko kto gra, szczerze powiedziawszy. No ale na 6 Dark Starach jest to nerf o 5 punktów mocy zaklęć i ataku. Na infiltratorzy też oczywiście nerf. Jak wiecie, mech z infiltratorami był jednym z najsilniejszych buildów. W związku z tym dostaje nerfa o 5% na 4 infiltratorach i 6 infiltratorach. Także no spoko, znowu to samo się dzieje co wcześniej. Ale dodatkowo infiltratorzy będą mieć taką umiejętność, że będzie im się odświeżać ich prędkość ataku przy każdym udziale w zabójstwie. I to niezależnie od tego, ile będziecie mieć infiltratorów, więc to też jest całkiem ok według mnie. Protektorzy dostają buffa na early game, czyli dwóch protektorów będzie miało większą tarczę. Spoko, potem nerf na late game. Należy się jak najbardziej, bo protektorzy potrafili również denerwować, szczególnie złoci. Buntownicy, czyli rebele, za to dostają też nerfa na tarczę swoją, ale tutaj to nie ma w ogóle jakby zależności, ponieważ większość rebelii dostaje buffy. A skoro większość rebelii dostaje buffy, miejcie to na uwadze. <laughs> Moc zaklęć czarodziejów, czyli sorcererów, zwyczajnie w świecie jest zbuffowana na jakby 6, a znaczy jest znerfiona na 6, a reszta pozostaje bez zmian. A nie, przepraszam, jeszcze na 4 sorkach również jest znerfiona. Czyli na 4 i na 6 jest nerf obrażeń. Ale za to jest buff many, ponieważ mniej many będą potrzebować na to, żeby puścić swoje zaklęcie. Więc myślę, że jest to dobra rekompensata zabrania damage'u, ponieważ będą szybciej mogli jakby używać swojego ulta. Więc spoko. Obrońcy Czyli Vanguardy. I to jest według mnie chore, co Riot Games zrobił. Dwóch Vanguardów będzie dawać wam 125 pancerza dodatkowego. Nie 60, tylko 125. To jest o razy 2 z haczykiem zwiększenie pancerza. Nie wiem, czy to nie jest zbyt przesadliwe. Oni mogą być za twardzi po prostu w early game. To może być chore, ale w związku z tym, że takie coś zrobili, to myślę, że może do gry wrócić właśnie granie pod Vanguardy i snajperów. Taka moja sugestia. Spróbujcie. A Gwiezdny Okręt, czyli Starship, czyli Aurelion Sol. To jest coś pięknego i to jest jeden z tych rzeczy, które mówiłem. To bufuje rebeli, ponieważ Aurelion Sol jest rebelem i Starshipem i dostaje buffa do tego, że będzie szybciej nabijał manę, czyli będzie szybciej miał swoje ulti. Do tego dajecie mu Serafinka i Aurelion, tak jak na początku, jak set trzeci wyszedł, będzie raczej dosyć silną jednostką w związku właśnie z tym buffem. Walkirie, wcześniej jak trzeba było, postać przeciwnika musiała mieć 50% zdrowia, teraz musi mieć 40%, żeby Walkiria skrytowała. Więc nerfik nieduży, ale jest. Blade Masterzy mają zwiększoną prędkość dodatkowych ataków. Chronomistrze to jest zmiana dosyć ciekawa, ponieważ wcześniej mieliście tak, że chronomistrze dawały 15, 35 i 75% prędkości ataku co 4 sekundy, a teraz zawsze to będzie 15 sekund, ale co 8, 4 i 2 sekundy. Czyli w zależności od tego, ile macie chronomistrzów, tyle tak często będzie wam się to tikować. I uwaga, co jest najciekawsze, pierwszy tik jest na start. Od razu. Jak macie dwóch chronomistrzów, to pierwszy tik jest od razu. Jak tylko się rozpoczyna tura. Następny za 8 sekund, jeśli macie tylko dwóch. Czyli chrono będzie no spoko do dodawania praktycznie wszędzie, bo od razu będzie wam bufować o 15% prędkość ataku. Czyli wasze czempiony będą od razu szybciej autoatakować. Spoko zmiana, według mnie. Dodatkowo właśnie to jest to, o czym mówiłem, że się aktywują od razu. Mana przyznawana mech pilotowi po śmierci mecha jest znerfiona z 25 punktów na 0 punktów. Czyli nerf mecha, tak jak wcześniej infiltratorów. Podstawowe zdrowie super mecha również znerfione i dodatkowe zdrowie super mecha również znerfione o 5%. Także spoko. Należało się, był mocny i było zbyt łatwo przede wszystkim wbić złote jednostki, w sensie na mechu, nie? W sensie Rumble, Anka i Fizz. Ogółem infiltratorów to samo. Jeśli wiedzieliście, jak grać mechem i nikt go nie grał, to było bardzo łatwo zdobyć złote jednostki. No i teraz przejdziemy do bohaterów. Bohaterowie, zaczynamy tak jak mówiłem od postaci za jeden, które w większości dostają buffa, o ile nie wszystkie. I tak, na początek Fiora. Fiora dostaje buffa na złotej jednostce. Tak jak mówiłem, będzie łatwiej zrobić jedynki na złote i od razu buffik, jej stun będzie trwał 3 sekundy.
Jeśli chodzi o Gravesa, to jest na early game, na jednym, jak jest zwykłą jednostką brązową, to ma nerfa, na srebrnej ma to samo, a jak zrobicie go złotego, macie o sekundę dłuższego blinda, które rzuca na swoim ultimate. Kha'Zix dostaje buffy. Kha'Zixowi akurat się należało, on dostaje na każdym poziomie buffy, bo Kha'Zix był po prostu słaby jako jednostka, więc spoko, buffy dla niego jak najbardziej ok. Leona dostaje również buffa na złotej jednostce razem z buffem Vanguardów. Myślę, że Leona złota może być bardzo silna. Tarcza Malphite'a jako złotego Malphite'a również zbuffowana. Maksymalne zdrowie o 10%. No, także całkiem spoko. A Twisted Fate dostaje znów buffa, też na złotym Twisted Fate'cie o 50 punktów obrażeń. Także nie jest to jakoś super dużo na TF-ie akurat, ale myślę, że no będzie to jakoś powodować, że jednak będzie się chciało grać tą złotą jednostkę, tym bardziej, że przez te zmiany procentowe będzie ciężej na upgrade'y tamtych jednostek, na przykład przy sorcerach. Więc może ten TF złoty Wam zastąpić jakąś inną postać w sorkach, której na przykład nie umiecie zdobyć. Więc czemu nie? To jest kolejny buff, o którym mówiłem w przypadku Rebelii. Ziggs dostaje buffa i on dostaje buffa na każdym poziomie. I to są naprawdę spore liczby, bo macie 50, 70, 75, tak? I 250. Dobrze mówię? Nie, źle mówię, co ja gadam. I 150. <laughs> Także no, to są potężne buffy Ziggsa. I Ziggs będzie bardzo dobrą jednostką w early game, żeby wam kierować. W związku z tym, że jeszcze nie, to nie jest ostatni rebel, który został zbufowany, no to rebele, miejcie to na uwadze, tak jak powiedziałem wcześniej. <laughs> Postacie za 2 golda, Anka, buff do HP, czyli lepszy frontline Anki, na przykład w sorkach można ją po prostu z przodu postawić i będzie zwyczajnie w świecie lepszym tankiem. Lucian. Jego ultimate działał tak, że na przykład zabił jakąś jednostkę, odskoczył i po prostu nie strzelał. To teraz tak jakby po prostu to zmieniają, że będzie strzelał do najbliższego celu, który jest, niezależnie od tego, czy wcześniej ktoś zginął z jego autoataków. Więc spoko, teraz Lucian po prostu będzie, no nie będzie się bugował, tak bym powiedział. A Sona. Wcześniej Sona redukowała swoim ultimatem wszystkie osłabienia, totalnie wszystkie. Teraz będą to tylko stuny i snare'y, czyli ogłuszenia, które po prostu stunują. Więc Sona jest to zdecydowany nerf.
I będzie ją łatwiej skontrować, bo na przykład teraz Red Buffa czy Morello z niej nie zdejmiecie i będzie szybciej ją po prostu łatwiej zabić. Nie będzie taka uciążliwa. Ahri, przepraszam, to jest jeszcze Sona. Ten jej ultimate, czyli Aria wytrwałości Sony, będzie najzwyczajniej w świecie więcej leczyć, ale mimo że będzie więcej leczyć, to pamiętajcie, że ona już nie ściąga wszystkich tych, więc będzie ją łatwiej po prostu wyeliminować, jeśli będziecie mieć na przykład Red Buffa czy Morello. Rakan. No tu szczerze ta zmiana, która jest, no to będzie raczej to wyglądać tak samo, bo wcześniej była najdalsza jednostka o odległości od 3 pól i tam on skakał, a teraz będzie najdalsza jednostka w zasięgu jego ataku powiększonego o jedno pole. On ma zasięg na dwie, jeśli dobrze pamiętam, bo on może ma ręcz na dwa heksy, powiększonego o jedno pole, więc według mnie to jest to samo, co było, tylko inaczej zapisane. Tak jest według mnie. <laughs> Yasuo, czyli jego zwyczajnie ultimate, był wcześniej jednostką z największą liczbą przedmiotów, tą atakował, a teraz będzie atakował najdalszą jednostkę w zasięgu jego ataku powiększonego o dwa pola. No tutaj to jest zmiana akurat, bo może być Yasuo gdzieś blisko i nie będzie wam skakał gdzieś na tą postać z tyłu, którą mieliście jako carry, tylko będzie wam skakał na postać, która jest o te dwa pola tylko. A on ma zasięg na jednego heksa, więc o dwa dalej, czyli trzy heksy dalej rzuci. Więc jeśli będziecie chcieli dobrze ustawić wasz teamcomp, żeby przeciwnik Yasuo nie skoczył na waszego carry, no to musicie ustawić go tak, żeby był dalej niż trzy pola. Także spoko. Bohaterowie trzeciej kategorii, czyli Master Yi, kolejny rebel. I tutaj akurat Master Yi miał procentówkę na każdym poziomie. Teraz będzie mieć 1% stały dla wszystkich poziomów i będzie to 12%. Czyli jest to buff Mastera Yi w early game'ie i mid game'ie. W sensie jako, mi chodzi o jednostki, w sensie jednostka brązowa i srebrna dostaje buffa, bo złota traci 3%. Ale przez te procenty to może być już nie tak łatwo wbijać złotego mastera, także to nie jest jakaś wielka tragedia, wręcz bym powiedział, że to jest nawet dobre. Pamiętajcie, on też jest rebelem. <laughs> Rumble. Rumble dostaje zbufowane obrażenia na każdym poziomie jednostki, więc spoko. Po prostu tu robią, żeby te postacie, które były z infiltratorów, z mecha, żeby były silne jako osobne jednostki, żebyście chcieli w ogóle je grać. Bo mech sam w sobie no dalej będzie grywalny pewnie, ale już nie jest tak OP, jak był prędzej.
Jinx. I to jest coś, co szczerze nie rozumiem. Riot Games twierdzi, że Jinx jest za słaba. Odkąd wyszła, mimo już tam, że wcześniej dostała buffy, według Riot Games jest za słaba. I stwierdzili, że sobie ją zbuffują jeszcze raz. Co to znaczy? Kolejny rebel zbufowany. No, powiem tak. Riot Games chyba trochę przesadziło, buffując Jinx. Jinx naprawdę potrafiła sama gry kierować, jeśli oczywiście miała dobre itemy i dobry, mieli się złożony team comp, właśnie wcześniej brawlery i blasterzy to byli. Teraz myślę, że bardziej będzie się ją grać po prostu pod rebeli. Razem ona będzie carry i Aurelion Sol, a w early game, zanim będziecie mieć Aureliona Sola, będzie to Ziggs, który dostał chore buffy według mnie. Czempiony za 5. Czempiony za 5, czyli Aurelion Sol, to jest to, co mówiłem. Jest znowu zbufowany. Tam wcześniej dostał Starship. Te że 40 tików, 40 many będzie dostawać za każdy tick, czyli auto atak. W związku z tym będziecie mieć przez tą zmianę tutaj, czyli że on będzie miał z 30 40 many na start i 120 punktów, no to będzie potrzebował tylko 3 tików do użycia ultimate'a. To według tutaj niby wygląda nie najlepiej, przez to, że jest właśnie 80 i 120, ale przez to, że zmienili Starshipy, to jest to buff. I ja szczerze nie wiem, czy to nie jest powrót do tego, co było na samym początku setu trzeciego. Tak mi się wydaje. Gangplank. Gangplank również zmieniony. To też jest powrót do tego, co było wcześniej w tamtym patchu. W tamtym patchu go zmienili i teraz go buffują znowu z powrotem. Także ciekawe. Znaczy buffują, no teoretycznie to jest nerf. No to jest nerf, bo będzie... Nie, czekajcie, co ja gadam, jaki to jest nerf? To jest buff, przecież punkty tu się na tyle nie zmieniają, tylko z przodu, więc to jest buff Gangplanka, bo będzie szybciej używał, a szybciej użyje erki zwyczajnie w świecie. Tutaj się teraz zamotałem trochę, ale to jest buff GPK, także Rebele, GPK i te sprawy, wiecie, o co chodzi. <laughs> Ulepszenie umiejętności Gangplanka, czyli szybsze działanie, to jest coś tam impact, faster impact, czy jakoś tak się nazywa, jak ci ktoś gra po angielsku. I to jest bardzo duży buff, bo to jest o 7 sekund, 0,7 sekundy, czyli 0,7 sekundy szybciej będzie się używać, jeśli użyjecie kupicie mu ten upgrade, nie? Także GPek z rebelami, no liczę, że to jest powrót do rebelii, takie jest moje zdanie.
Obrażenia bombardowania z otchłani Xeratha, no to tutaj jest oczywiście nerf. Należało mu się Xerath, bardzo silna jednostka, odkąd wyszedł, więc po prostu go nerfią. Kamera, dlaczego ty zmieniłaś fokus? Obrażenia rozbryskowe bombardowania Xeratha również zmniejszone i to aż o 25%. Xerath dead. No może nie dead, ale już nie będzie taki po prostu broken jak był. No i przedmioty, czyli QSS zmieniony, będzie chronić Was tylko przez 10 sekund, nie przez 15, czyli będzie dalej grywalny. Dalej będzie to silny item, jednakże nie aż tak silny jak był prędzej. Uważam, że jak najbardziej. Tutaj błędy, no raczej to nikogo nie interesuje. Kącik mobilny, nie gram na telefonie, więc się nie chcę na ten temat wypowiadać. No i to by było na tyle w tym patchu. Teraz na koniec, według mnie, najładniejszą areną jest ta. <laughs> A oprócz tego, oczywiście, według mnie, co teraz będzie silne? Rebele, takie jest moje zdanie. Granie czegoś z cyberkami na przykład. No, cybere, rebele, można to jakoś połączyć przy dobrych wiatrach. Do tego niestety, jak widzieliście, nie ma zmian w Dariusie. Co mnie bardzo boli. Nie lubię na to grać, nie lubię tym grać. A to się nie zmienia, co oznacza, że Darek będzie jedną z lepszych kompozycji teraz. No i te dwie kompozycje tak według mnie będą się przebijać, jakby będą dominować. Jeśli coś będzie nowego, to oczywiście będziecie mogli zobaczyć to na moim kanale. Jeśli nagram Wam tutaj cały gameplay, jak tym grać i tak dalej. No i to będzie było na tyle w tych patchnotach. Możecie sobie jeszcze szybko wszystko odświeżyć przez infografikę. A ja Was proszę do subskrypcji z dzwoneczkiem, zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o komentarzu. Cześć!